Gdy przyglądam się tak ludziom, to mam wrażenie, że większość ludzi to po prostu tak się buja przez swoje życie. W poniedziałek bujają się, marząc, że dobujają się jakoś do piątku. W piątek chcą jakoś się przebujać, żeby odreagować cały tydzień. I tak się ludzie bujają, bujają się latami, bujają się tygodniami, bujają się dekadami. Później dobujają się do tej starości i mówią, jakoś te życie tak szybko minęło i trudno znaleźć w nim jakiś większy sens. Trudno znaleźć coś, co było jakby rdzeniem tych ich całego życia. Bo pytanie jest tak naprawdę do człowieka jedno. Kto za tobą stoi? Czy stoi za tobą Bóg, czy stoi za tobą diabeł? I ludzie przychodzą do mnie i mówią, wiesz, ja nie wierzę w diabła, to jest takie płytkie. Ja mówię, dla diabła to jest w tom i graj, że ty w niego nie wierzysz. Bo on wcale nie chce, żebyś ty w niego wierzył, bo gdybyś zrozumiał, że istnieje diabeł, to byś zrozumiał też, że musi istnieć Bóg, a wtedy byś go słucha, szukał. Więc jeżeli nie wierzysz w to, że istnieje diabeł, to nie szukasz też Boga. Ale często do takich ludzi mówię, ale spójrz po prostu na swoje życie. Zobacz, jak wygląda twoje życie. Zobacz, ilu rzeczy się boisz. Zobacz, ile rzeczy ci się nie udaje. Zobacz, ile rzeczy w twoim życiu jest martwych. Ile masz martwych miejsc. Ile masz niepowodzeń. Ile masz porażek. Nie mów, że piekło nie istnieje, ponieważ jak spojrzysz na twoje życie, to widzisz, jak przybliżało się do twojego życia piekło. Pierwszą rzeczą, jak porusza się piekło w ludzkim życiu, jest to, że ludzie zaczynają się bać. Zaczynasz się bać. Lęk sprawia, że tracisz wiarę w cokolwiek. Idź zapytaj mojego męża. Nie, możesz zapytać tam. Bo mąż udzieli ci pełnej odpowiedzi na to, czy mamy pozwolenie z Urzędu Miasta. Powiem ci tylko tyle, że jesteśmy zarejestrowanym kościołem i nie musimy mieć tego pozwolenia. Kościół to są ludzie wierzący. Kościół to nie jest budynek. Nigdzie w Biblii nie jest napisane, że Kościół to budynek, ale jest napisana taka prosta rzecz. Bóg o sobie powiedział tak: nie mieszkam w budynkach ludzką ręką wybudowanych. Mieszkam w ludziach, którzy we mnie wierzą. Dlatego będę się przechadzał ulicami pomiędzy ludźmi.
Odczuwasz obecność piekła w swoim życiu? Na pewno, na pewno, bo wielokrotnie się boisz, bo wielokrotnie wiele rzeczy ci się nie udało, bo wielokrotnie z wielu rzeczy zrezygnowałeś czy zrezygnowałaś. Tłumaczyliście sobie to różnie, bo może to jest niemądre, żeby to robić, bo może bezpiecznie jest tego nie dotykać, bo może to, to było nie dla mnie i tak dalej. Ale w każdym momencie, gdy chcesz czegoś, gdy masz jakieś marzenie i później mówisz nie, nie zrobię tego, nie zrealizuję tego, bo się tego boję, to przybliża się do twojego życia piekło i osłabia twoją wiarę. Tak to działa, tak porusza się diabeł. O nim nie jest powiedziane, że to rogaty stwór. Nie jest o nim powiedziane, że on przyjdzie do ciebie i cię zamorduje. Nie, on tak nie działa. O nim jest powiedziane, że to jest ojciec kłamstwa i działa wśród ludzi tak, że przychodzi do ciebie i zaczyna ciebie oszukiwać. Najpierw pojawia się to jako pierwsza myśl, że czegoś nie możesz, albo że nie dasz rady, że jesteś za słaby, albo użyje innego człowieka. Rodzice mówią do dzieci, nadajesz się tylko do kopania rowów. Nic z ciebie nie będzie, z tobą są tylko problemy. Idziesz do szkoły, mówią ci tam, że jesteś słaby, uczą cię, że na wszystko musisz zasłużyć i ty myślisz, że nie dasz rady. I tak przez całe życie. Pójdziesz do pracy, szef ci powie, jesteś nie taki, nie zasługujesz na podwyżkę, marzysz o biznesie, ale uważasz, że się tobie nie uda. I tak przez całe życie mówi do twojego życia diabeł. Wali lękiem w twoją wiarę. I przychodzą do mnie ludzie i mówią, weź, nie ma diabła. Ja mówię, tak? Spójrz na swoje życie. Spójrz, bo twoje życie jest dowodem tego, że on jest. Pytanie jest zupełnie inne. Czy za tobą stoi Bóg? Bo nie da się po ziemi chodzić po prostu za rękę z nikim. Jest powiedziane, że człowiek chodzi za rękę albo z Bogiem, albo z diabłem. I twoje życie szybko ci pokaże, z kim ty tak naprawdę chodzisz za rękę. Gdybym stała tutaj na rynku <clears throat> i mówiła do ludzi, że będę im wróżyć, to przyszłoby tutaj mnóstwo ludzi. Jakbyśmy zapytali tak szczerze, kto był u wróżki, to myślę, że byłoby bardzo dużo osób. Wśród kobiet odsetek większy. Dlaczego ludzie idą do wróżki? Bo się boją, chcą jakkolwiek poznać swoją przyszłość. Ale co robi wróżka? To są czary. Ludzie tego w ten sposób nie nazywają, ale to są po prostu czary. A stan większości ludzi jest później znacznie gorszy niż był przed. Ktoś poszedł i się dowiedział, przydarzy ci się nieszczęście w życiu. Zaczął się bać.
I przydarza mu się nieszczęście, bo otworzył w ten sposób drzwi. Idziesz do wróżki, nie stoi za tobą Bóg, ale zachęca cię diabeł. Ludzie chcą horoskopów. Gdybyśmy tu stanęli z jakimś astrologicznym perpetuum mobile, przychodziliby i mówili, ale fajnie, czy mam pójść w lewo, czy w prawo, może mi powróżą. Co to jest? To są nasze współczesne czary. Ludzie mówią, jestem dobrze wykształcony, mam takie studia na Polibudzie czy na uniwerku, humanistyczne czy ścisłe, a później mówią jeden do drugiego, nie stawiaj torby na ziemi, bo uciekną ci pieniądze. Nie przechodź pod drabiną, która stoi otwarta, bo spotka cię nieszczęście. Nie siadaj, nie mieszkaj pod trzynastką, bo to pechowy numer. Kot ci przebiegł drogę, nie jedź, bo to pech. Skąd to ludzie biorą? Skąd w ogóle biorą takie rzeczy i w nie wierzą? Skąd to w, w czemu uwalniają swoją wiarę w to? Bo to się wydarza w ich życiu tylko wtedy, jeżeli uwalniają w to swoją wiarę. A później przychodzą i mówią, Bóg nie istnieje, bo go nie widzę. A ja mówię, a ile rzeczy w swoim życiu uwierzyłeś? Wierzysz w to, że ktoś ciebie kocha, bo ci powiedział, bo traktuje ciebie tak, jak chcesz być traktowany. Ale nie wiesz, czy on ciebie traktuje tak dlatego, że cię kocha, czy dlatego, że czuje się dobrze, gdy ciebie tak traktuje. I po drodze ludzie żyją, uwalniając swoją wiarę w takie różne dziwne rzeczy, bardzo często niewłaściwe kierunki. Stoję w Żabce, kolejka do totolotka. Widać, że panią nie stać, pięćdziesiąt złotych, sto złotych zamienia w kupony. Kupiłaby dziecku lody, ale nie, ona chce mieć szansę na lepsze życie. Za totolotkiem stoi duch szansy. Diabeł i demony są realne. Wygra mało kto, ale ludzie puszczają tam kupę kasy. Dlaczego? Bo marzą o lepszym życiu. Chcą jakoś wierzyć, że coś im się uda. Czy stoi wtedy za tobą Bóg? Nie, nie stoi. Ani za twoim pójściem do wróżki, ani za twoim horoskopem, ani za twoim totolotkiem, ani za tymi ludzkimi tradycyjnymi wierzeniami nie stawiaj torby na ziemi, a ślub to musi być tylko w miesiącu, w którym jest literka R. Skąd to ludzie biorą w ogóle? Przecież ludziom Bóg dał mózg, żeby go dobrze używali. A oni go w taki sposób używają, ale przychodzą później i mówią, Jezus jest wymyślony. Ja mówię, weź ty spójrz na swoje życie. <clears throat> Spójrz na swoje życie. Co ty w swoim życiu wymyślasz?
Jak możesz mówić, że Jezus jest wymyślony, jeżeli nie zawołałeś do Niego? Każdy z nas tu na ziemi ma możliwość spotkać się twarzą w twarz z Bogiem. Każdy. I nie odbywa to się w kościele. Nie odbywa się to za pomocą różańca, ani nie odbywa się to za pomocą jakiejś skomplikowanej modlitwy. Bóg tego tak nie wymyślił. Jezus chodził po ziemi i mówił: mam relację z Ojcem. Jak? Rozmawiam z Nim. Mówię do Niego normalnie. A ludzie myślą, że odbędzie się to w ich życiu w jakiś dziwny sposób, że w jakiś sposób zasłużą. Nie zasłużą. Nie zasłużysz na to, że spotkasz Boga. Nie odbędzie się to dlatego, że będziesz chodził do kościoła albo pójdziesz na pielgrzymkę. Nie odbędzie się to dlatego, że będziesz miał medalik na szyi albo obraz w domu. Nie odbędzie się to dlatego, że ochrzcili ciebie rodzice, bo Jezus powiedział, kto uwierzy i ochrzczony zostanie, i sam się ochrzcił jako dorosły człowiek. Nie odbędzie się to dlatego, że będziesz miał święta Bożego Narodzenia albo Wielkanoc, bo Jezus nie przyszedł na ziemię dla ludzkich jaj, ani dla choinki. Nie po to przyszedł. Urodził się dwa tysiące lat temu jako zwykły człowiek. Jako zwykły człowiek. Powiedział o sobie, jestem synem człowieczym. Chodził po ziemi. Śmiali się z niego, szydzili z niego. Chcieli go ukamienować. Garstka uczniów przy nim. Garstka uczniów. Gdy był w Nazarecie, przyszła do niego jego matka i jego bracia. Jego matka zawsze dziewica, która miała jeszcze, urodziła siostry i braci. I mówią do niego, że jest nienormalny. Przyszli uczniowie i mówią, twoja matka i twoi bracia stoją za bramą. Chcą, żebyś koniecznie do nich wyszedł i z nimi porozmawiał. A on do nich mówi, kto jest moją matką i moimi braćmi, jeżeli nie ci, którzy mnie znają i mnie słuchają. Czy ty poznałaś osobiście Jezusa? Czy ty kiedykolwiek powiedziałaś do Niego, że chcesz Go poznać osobiście, nie przez religię, nie przez uczynki, nie przez to, że zasłużysz, nie przez to, że się odpowiednio ubierzesz, nie przez to, że będziesz odpowiednio żyć, czy nie będziesz odpowiednio żyć. Wiecie w ogóle, co Bóg powiedział o ludzkim życiu? Powiedział, ludzie, wszystko wam wolno, wszystkiego próbujcie, tego, co dla was dobre, się trzymajcie. Wszystko wam wolno, ale wy się nie dajcie niczym zniewolić, bo to, co cię zniewala, to jest problem. I powiedział taką rzecz. Sądzić was będzie nie drugi człowiek, ale wasze sumienie.
Wasze sumienie. Czego pragnął Bóg w ten sposób? Relacji z człowiekiem. Wszystko ci wolno, nie wszystko dla ciebie jest pożyteczne. Tyle wypowiedział na temat grzechu Bóg. Grzech to jest błąd. I ludzie nie idą do piekła dlatego, że ten kogoś zamordował, a tamten się źle zachowywał, a ten plotkował. Bo to jest taki sam grzech tak naprawdę. Jedni mordują słowem, a inni robią to w rzeczywistości. Ludzie idą do piekła dlatego, że nie wybrali Jezusa, że Go nie poznali, że nie uwierzyli w to, że umarł za nich i wstał z martwych. I to jest to, co oddziela człowieka od Boga. Nie to, co my postrzegamy jako nasze grzechy przez moralność ludzką. Bo jest ogół jakaś moralność ludzka, która mówi to wolno, to nie. Adekwatna zawsze do jakichś czasów. I jest jeszcze religia, która wyjmuje z moralności jakiś puzel i mówi Bóg jest taki albo taki, a inny nie. A Bóg, wszystko ci wolno, ale nie wszystko dla ciebie jest pożyteczne. Próbuj wszystkiego, tego co dobre dla ciebie się trzymaj. Jakie to inne od ludzkich zasad. Jakie to jest inne. Czy ty w ogóle znasz Jezusa? Czy ty Go znasz? Czy On cię w ogóle prowadzi? Czy gdy ty idziesz przez życie, stoi za tobą Bóg? Gdy Jezus chodził po ziemi, mimo znaków i cudów, które potwierdzały słowa, które mówił, to ludzie szydzili, rzucali kamieniami i mówili, nie przychodź do naszego miasta. Czasami niektórzy do nas podchodzą <clears throat> i mówią tak, gdyby tutaj był Jezus, to ja bym uwierzył. Ja mówię, nie masz na to dowodu. Żadnego. Nie masz żadnego dowodu na to, że gdyby po ziemi chodził Jezus, to ty byś uwierzył. Dlatego, że wtedy było bardzo dużo ludzi, a chodziła za nim tylko garstka. Wierzy się dlatego, że otwiera się swoje serce, a nie dlatego, że ktoś ci coś udowodni. Bo gdy Jezus był poproszony o znak, to powiedział, nie będzie dla was ludzie dany żaden inny znak już, poza znakiem zmartwychwstania, a ci, którzy uwierzą, będą uratowani. Tyle odpowiedział dla ludzi na temat znaku. Gdy stanął przed Piłatem, to Piłat powiedział do niego taką rzecz. Broń się, bo mam władzę nad twoim życiem. Mogę cię ukrzyżować i mogę cię uwolnić.
A Jezus spojrzał na niego i powiedział do niego tak. Nie masz nade mną żadnej władzy. To ja tu jestem i oddaję swoje życie. Bo gdybyś miał nade mną władzę, to mógłbyś mi po prostu życie odebrać. Ale ja tu jestem i sam oddaję moje życie. A królestwo moje nie jest z tego świata. Bo gdyby królestwo moje było z tego świata, to moi aniołowie walczyli już by o mnie. Ale królestwo moje nie jest z tego świata i życie moje daję sam. I to się ludziom nie mieści w głowie. Królestwo Boże nie jest takie, jak my ludzie myślimy, że jest. Nie zobaczysz go w taki sposób, jak widzisz drugiego człowieka. Ale jeżeli ty powiesz do Jezusa, chcę Ciebie poznać, a o nim jest powiedziane, że jest drogą, prawdą i życiem. I ten, który go szuka, to go znajdzie. I że drzwi nieba otwierają się dla tych, którzy go szukają. Jeżeli na tych drzwiach nieba będą ślady twoich kopnięć i twoich rąk, to ty go spotkasz. Dlaczego? Dlatego, że ty otworzysz swoje serce. Nie dlatego, że zasłużysz. Nie dlatego, że jesteś dobry. Nie dlatego, że chodzisz do kościoła. Nie dlatego, że masz medalik na szyi. To, że masz medalik na szyi, wcale nie znaczy, że ty uwierzyłeś w Jezusa. Nie dlatego, że odprawiasz święta, czy idziesz na pielgrzymkę. Czy Bóg cię kiedykolwiek poprosił, żebyś dla Niego poszedł na pielgrzymkę? Albo nosił medalik? Albo poszedł dla Niego do kościoła? Czy miał obraz w domu? Czy poprosił cię, żebyś miał chrzest albo ślub? Nie. Powiedział, ci, którzy mnie szukają, to mnie znajdą. Powiedział też taką rzecz. Świat w swojej mądrości mnie nie poznał. To, że mam za sobą studia prawnicze i podyplomowe, nie przybliżyło mnie do Boga, wręcz mnie od Niego oddaliło. Powiedział, świat swojej mądrości Boga nigdy nie poznał, dlatego spodobało mi się objawić Królestwo Boże przez głupie zwiastowanie. To, co my robimy na ulicy, dla ludzi jest głupotą. Przychodzą i mówią, ja jestem mądry, bo mam magistra. Mówię, co z tego, ja też mam. To nie świadczy o mądrości. Świat przez mądrość, przez to, że ty na YouTubie coś obejrzysz, dowiesz się więcej o tym, jak zbudowany jest świat, nie przybliży cię do Boga. To nie tędy droga. Nie przybliży cię również to, że pójdziesz na pielgrzymkę albo do kościoła. To też nie ta droga. Nie przybliży cię modlitwa, której cię nauczyli od dziecka. To tak nie działa. On powiedział, z obfitości serca. Wiesz, co cię przybliży? Gdy ty staniesz i powiesz, Chcę Ciebie poznać. Tyle lat bez Ciebie, albo w jakiejś dziwnej myśli, w jakiejś, jakiejś dziwnej religii, ale jeżeli Ty jesteś prawdziwy, to przyjdź do mojego życia i daj mi się poznać. Zapewniam Cię, że pozna Cię Bóg.
Skończ pierdolić! Zamknij mordę, bo kurwa ludzie mają to słuchać ciebie. Weź kurwa wyłącz to.
Ciekawe, jak w życiu tego Pana porusza się diabeł. Ciekawe jak. Jakbyśmy tak stanęli i porozmawiali, to by się okazało, w ilu miejscach jego życia dotyka piekło. I też może poznać Boga. Możesz zawołać do Jezusa osobiście i spotkać Go osobiście. Nie stanie się to za pośrednictwem człowieka, bo to tak nie działa. Nie stanie się za, przez to, że będziesz dobrym człowiekiem, bo On powiedział, że jest to za darmo dla tych, którzy uwierzą. Możesz już dziś. Przeszłość nie ma znaczenia, ona i tak już nie istnieje. Przyszłość jest zagadką. I Bóg powiedział, ratunek dla człowieka jest dzisiaj, kiedy słyszy głos o tym, że może być uratowany. Na naszym Facebooku, na YouTubie jest mnóstwo świadectw ludzi, którzy zostali uzdrowieni albo spotkali się realnie z Bogiem. Możesz wejść i zobaczyć. Nazywamy się Kościół Dzień Zbawienia. Na naszych Facebookach indywidualnie, ja się nazywam Julita Korgol, jest mój mąż Michał Korgol, Tomek Partes, Ola Adameczek. Zamieszczamy świadectwa z tego, jak działa Bóg. On jest realny. Może nie usłyszysz o tym w T V N-ie czy w Polsacie, czy w T V P, ale jest kupa ludzi, którzy świadczą o tym, że realnie spotkali Boga i o tym, jak On działa w ich życiu, o tym, jak pokonali działanie szatana w ich życiu, bo diabeł przyszedł po to, żeby cię okradać, zarzynać i wytracać, a Jezus przyszedł po to, żeby ludzie żyli, żeby się nie bali, żeby byli bogaci, żeby byli zdrowi, żeby ci niczego nie brakowało. On powiedział, masz być tak bogaty, żebyś miał być, mieć na każdą swoją potrzebę i żeby ci się tak przelewało, żebyś mógł łożyć na każdą dobrą sprawę. Masz być tak zdrowy, żebyś nigdy nie chorował, bo On umarł chory po to, żebyś ty był zdrowy. Masz się czuć zaakceptowany, masz nie być poniżony, masz realizować swoje marzenia, ponieważ marzenia włożył w ciebie Bóg i dał ci talenty, żebyś mógł je zrealizować. O to chodzi w życiu z Bogiem. Nie o to, żebyście byli ogonem, ale o to, żebyście byli głową. Bóg stworzył człowieka, żeby był głową, a nie ogonem.
Ale bez Boga jesteś raczej ogonem i się boisz wielu rzeczy. Kupa ludzi nie realizuje swoich pragnień, nie doświadcza życia w swoim życiu. Boi się i buja się przez swoje życie. Ale Bóg nie chce tego dla człowieka. Jezus to ludzki Pan, normalny, praktyczny, rozumiejący człowieka. Chodził po tej ziemi, wie jak tu jest. I powiedział do ludzi taką prostą rzecz. Możesz być jak ja i możesz żyć jak ja i możesz przez wiarę zdobywać wszystkie rzeczy i robić to, czego pragniesz. To jest Bóg. To jest realny Bóg. Przyszedł po to, żebyś ty zwyciężał. Nie zsyła na człowieka chorób. Nie po to Jezus rozchorował się na krzyżu każdą chorobą, żeby teraz Bóg kogoś chorobą doświadczał. Jezus nigdy nie powiedział, że mamy nieść swój krzyż. On powiedział, kto nie bierze swojego bala, bo w oryginale jest napisane bala, i nie idzie za mną, ten po prostu nie doświadczy królestwa. A czym był bal? W tamtych czasach z bali budowano palisady, tak jak w Biskupinie, żeby odgrodzić miasto od barbarzyńców. Na zewnątrz było niebezpiecznie. Powiedział prostą rzecz: weź swój bal, idź za mną. Odgródź się od tego, jak myśli ten świat. Odgródź się od tego, co cię straszy, co cię zniewala, co wytraca twoją wiarę, co powoduje, że masz się źle. Idź za mną i zwyciężaj. To jest Bóg. Chcę, żebyś zwyciężał w swoim życiu, żeby, żebyś był zdrowy, bogaty i się nie bał. I do takiego Jezusa masz zawołać. Nie do religii, nie siedzi u mamy na rękach. On powiedział, że On jest drogą, prawdą i życiem i że nikt nie przychodzi inaczej, jak przez Niego, do Niego. I takiego wyboru wam życzę w sobotni wieczór. Wszystkiego dobrego.